Wygląda jak maszyna do klonowania. To sobie weźmy dirta i sklonujmy go. Okej. Okej. What the fuck? I właśnie chcę pokazać taką jakby pułapkę, bo to wygląda jak maszyna do klonowania. I dzisiaj wam taką pułapkę jakby zdradzę i pokażę zawsze. Ona na serwerach wszędzie działa, zawsze możecie sobie użyć. Na jakichś na przykład skyblockach i takich tam. To zróbmy sobie na życie. To więc zacznijmy po prostu od budowy. Musimy zrobić tak. Zrobimy może najlepiej można latać. I zróbmy tak. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Tutaj robimy tak. Coś takiego. Ale potrzebujemy do tego właśnie obsydian. Żeby ktoś pomyślał. Albo jakikolwiek blok. Robimy go tutaj coś takiego. Działa, działa. I robimy 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I 1. Trzeba. To sobie zrobię na kreatywie. Z tej strony 10, z tej strony 10, w drugą stronę odwrócone powinny być. I tak. I robimy tutaj coś takiego. I tutaj na przykład TNT, czy co tam chcecie. W moim przypadku to jest na przykład TNT.
Po prostu wezmę tylko coś takiego, zrobię tak. I nasza maszyna do klonowania, pułapka maszyna jest już gotowa. To możemy sobie zakryć jak chcemy. Oczywiście ja już tego nie będę robić. Tylko po prostu tak z wierzcha. Położyliśmy tutaj i kładziemy jeden dispenser i coś takiego, że jakby było widać maszynę do klonowania, więc wypróbujmy. Ok, na przykład weźmy, ktoś pomyśli, że mam blok, wsadzę. 20 sekund trzeba czekać. To chyba nie zafunkcjonowało. Nie wiem czemu. A, już wiem czemu. Zapomniałam po prostu dać. Jak już tutaj możecie ustawić byle jak. W tą stronę też. Zawsze tak ustawiam. I jesteśmy gotowi. I oczywiście możecie... Ok, sadzone. Stajemy, na przykład ktoś by stanął sobie tu. Tak wygląda, czy już się pali. I tylko jest, nie żyjesz. I budzisz się na przykład w jakiejś klatce. O fuck. Po prostu wchodzicie na drugiego gracza, każecie mu w te miejsce stanąć. Wchodzicie na jego IP i tutaj ustaw miejsce odrodzenia dla gracza. No. I po prostu sobie zrobię teraz stworzenie. I jesteśmy w takiej klatce. Więc arena PvP, sklep, ogródeczek dla mnie od graczy, jakieś tam, nie wiem, jakieś żaglówki, automatyczna farma. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie. Pa, pa.